Czy kosmetyki mogą być skuteczną alternatywą dla zabiegów? Gwiazdy Hollywood twierdzą, że tak. Lady Gaga czy Angelina Jolie są przekonane, że niektóre kosmetyki mogą zdziałać cuda. Dzisiaj mam dla Was kosmetyki marki Rodial. Dragon's Blood to nie smocza krew, ale sok ze specjalnego drzewa. Ten sok jest wyjątkowy, ponieważ ma silne działanie antyoksydacyjne. Dodatkowo zawiera substancje aktywne, które tworzą niewidoczną warstwę na skórze. Dzięki temu skóra ma ochronę przed uszkodzeniami powodowanymi przez wolne rodniki. To nie wszystko, ponieważ te preparaty stymulują regenerację komórek oraz wspomagają syntezę komórek. Jak same widzicie, producent wiele obiecuje. Na początek serum przeciwzmarszczkowe poprawiające owal twarzy oraz intensywnie zwiększające elastyczność skóry. Żel pod oczy intensywnie przeciwzmarszczkowy i bardzo dobry też na opuchnięcia. Podobno dzięki wodzie różanej natychmiast odświeża zmęczoną okolicę oczu. Żel zawiera także arnikę, która wpływa na redukcję opuchnięć oraz kwas hialuronowy, który bardzo intensywnie nawilża skórę. Maseczka intensywnie nawilżająca z natychmiast widocznymi efektami za 175 zł. Brzmi nie tylko luksusowo, ale i ekspresowo. Redukuje zaczerwienienia, dając młodzieńczy, świeży blask skórze. Kwas hialuronowy powoduje spłycenie zmarszczek i szybki efekt liftingu. Jeśli wpadły Wam w oko te kosmetyki, ale nie wiecie, który z nich kupić najpierw, to być może skusicie się na ten zestaw. Zawiera wszystkie trzy wymienione wcześniej kosmetyki, a jego koszt to 499 zł. Ostatnio kosmetyk już kilka razy pojawił się w prasie jako ulubieniec gwiazd. Co to takiego? To krem nocny w postaci żelu. Plotka głosi, że w ciągu nocy odmłodzi cię o 10 lat. Zawiera delikatny retinol, który wygładza powierzchnię skóry, zwiększa jej gęstość i grubość. Dodatkowo znacząco redukuje rozszerzone pory. Rano skóra jest rozświetlona i pełna energii. Brzmi świetnie. Jeśli któraś z Was skusiła się na jakikolwiek kosmetyk tej firmy, to niech da znać, czy działa. Przyznaję się, że ciekawa jestem, czy te kosmetyki są warte swojej ceny.